Tak, dzisiaj ekipką sobie latamy po łączce. Jest Domelek, jest Rafcio, Seba. Szósta godzina rano. Takie okoliczności przyrody. Proszę bardzo. To co? Do pierwszego dołeczka. I pierwszy dołeczek. I proszę bardzo, co nam wyskoczyło. Ładnie oblepiona. Mam na, tak na myśli, że to jest monetka. Monetka czy nie monetka? Łe, to nie jest monetka. <laughs> Podkładka. A byłem pewny, że monetka. No trudno. Lecimy dalej. Proszę bardzo. Mamy łuseczkę. O, elegancko ostro zapało. Super fancik. Lecimy dalej. I słuchajcie, już trochę obczyściłem i wyskoczyło takie cudo. Proszę bardzo, to jest chyba guzik. I chyba tylko na pewno. Ale zobaczcie, jaki on jest duży. Rewelka. Rewelka. Lecimy dalej. Szarżować. Nie zawołał. Lecimy zobaczyć, co tam trafił.
Cudo.
Śmigło.
Śmigło od gadżeta. Ale kolorek.
No. Taka ciekawostka. Chłopaków nie widać.
Polecieli na drugą łąkę.
Polecieli na drugą łączkę. Dobra, lecimy dalej. Tówki. Takie pole. Jak w betonie. I zobaczcie. Wyskoczyło. Dwa grosze. Elegancko. Który rok? Nie widać. Piękne. Szaleją. Domelek ustawia sprzęt.
O, Rafcio sygnał, złomek. A ja dziś ze simplexem. I Seba mnie zawołał i zobaczcie. Sygnecik.
Jest kamień, nie?
Jest kamień, jest.
O, ale piękny.
Coś się udało w końcu. No.
No Seba, złoty strzał.
No, dokładnie.
Chłe, kurczę.
Srebro, nie?
Mhm.
No.
No to zanosi się.
Piękny.
Ale punktu nie widać chyba. Jest, zobacz.
No i Rafcio mnie zawołał, że cosik trafił. Cosik trafił.
Cholera, co to jest?
Ostrość. Przypinka jakaś?
To wygląda jakby...
Jakby była pozłacana.
No. To też wygląda jakby mankiety albo coś od mankietów, ale cholera wie.
Ale tak wygląda, jakby była pozłacana.
No.
Ładne.